Ujęcie pierwsze. Lubuska Przygoda, Łagów, 14 września 2004 roku, 24 roku. Domak się jeszcze zmienia gacie. Już jest, która jest godzina? 7:23, czyli mamy dokładnie 30 minut do startu. W pełnej gotowości, zaraz jedziemy na start, odebrać trackery. I w drogę. 250 km przed nami. Zamówiłem pogodę, ma nie padać. Co prawda wczoraj mówiłem, że zamówiłem pogodę i że będzie padało, przynajmniej się kurzyło, ale całą noc lało. Także wszystko, co się miało wypadać, to już się wypadało. Teraz już będzie tylko lepiej. Na razie jedziemy na długo, bo 12 <laughs> stopni tylko jest, także chodź tutaj, pokaż się. Pomachaj.
Idę, pokazuję się.
O, tak wygląda domek.
Tak wyglądam ja. O, słoneczko nawet się przebija.
No bo zamówiłem pogodę, także zaraz będzie.
Zaraz będziemy się przebierać.
Tak, zaraz będzie ciemno.
<laughs>
<laughs>
A, ciemno to będzie.
O której planujemy powrót? Może o północy?
Nie, tam optymistycznie zakładałem wcześniej.
Jak wrócimy, to będziemy, nie?
No.
No. Chwila przed startem. W pełnej gotowości. Nastroje.
Tak.
Jak jest? Ok?
Chujowo, ale bojowo.
Jesteśmy już na starcie przy amfiteatrze w Łagowie. Mamy jeszcze chyba 5, no 9 minut do startu, także już zaraz będziemy się ustawiać. Ostatnia fotka pamiątkowa i reszta już będzie relacja z trasy. O ile będzie. Dobrze, że nie pada.
4, 3, 2, 1 i w drogę. Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Niechaj wiatry sprzyjają i do zobaczenia.
Zaczęła się lubuska przygoda. Dużo błota, kałuże, ślisko. A to ledwie początek. Wow. Czyżby mamba? Miło poznać. Do zobaczenia.
Długa czy krótka? Znaczy średnia czy krótka?
Średnia.
Średnia.
A ty?
Też.
No to się chyba jeszcze spotkamy.
Pewnie nawet stąd.
O!
Myślałem, że się pozbędzie, <laughs> znaczy, że się pozbyliśmy tych piasków przez te deszcze.
Jesteśmy w okolicy Kęszycy Leśnej. Mam nadzieję, że strat nie ma. Kęszyca Leśna. Jeszcze nie tak dawno. Jakieś rosyjskie miasto, koszarowe. Ale czasy się zmieniły. Pomnik łącznościowca. Tak, ale nie będę stawał. Byłem tutaj jakiś czas temu. Na wylocie jest znak z naszą naklejką FZ-ową. No i mamy pierwszy punkt kontrolny. Miejscowość Pniewo.
Siema. Pierwszy z dwóch punkt kontrolny. Pniewo, czyli MRU. Zjedliśmy po bułeczce uzupełnione płyny. Kawa wpadła i ciśniemy dalej. Na trasie zaliczyłem, chyba się nawet nagrała, bardzo spektakularna <laughs> gleba, bardzo błotnista, ale strat chyba nie ma, także chyba wszystko będzie ok. Domak się też tam już stroi do wyjazdu. Kończymy kawę, ciśniemy dalej. Dopiero 60 km, czyli dopiero 1/4, a już ponad 3 godziny na trasie, także pewnie o północy dojedziemy. Nara. Jesteśmy nad Niesłyszem. Minęliśmy już Niesulice. Tak, żeby nas było obu widać.
No to
A tam. Jak to było, co?
jak jest kurwa to
O.
Dobra. Tu jest wąsko. I te wiesz, wszystkie rzeczy, które napycham, to tu, nie? I tu się robi taki kurwa przełamanie.
Czyli coś masz nie tak spakowane, nie po kolei, że tak powiem. A jesteśmy w okolicach Cigacic. 150 km. 150 km przejechane. Jest godzina, już patrzę, bo muszę sobie tu poprzełączać. Gdzie jest godzina? Tu nie ma. 16:07, o. Jest 16. 100 km do mety. Domak poprawia torbę. Po raz 16. <laughs> Chyba to nie był dobry zakup ta torba. Czy był? Tylko źle spakowana.
Nie wiem, kurwa. Mówię, ona ma tutaj przewężenie, nie? I tu wkładam, wciskam, a ona tu się rozszerza, więc tutaj wkładam więcej rzeczy i zawsze tu jest to przełamanie się, kurwa, pierdoli.
Czyli źle spakowałeś i tyle.
Dokładnie. Przede wszystkim za dużo.
Minuta odpoczynku. Chłopaki nam odjechali, bo jechaliśmy teraz przez chwilę taką fajną grupką. Ale chłopaki pocisnęli dalej. My mamy 5 minut odpoczynku. Żel, galaretka i ciśniemy. Kolejny przystanek dopiero. A zobaczymy, może gdzieś znowu w lesie staniemy gdzieś tam.
W Cigacicach, kurwa, na wale.
O, w Cigacicach mówi na wale, na browara idziemy. Nara.
Druga gleba zaliczona. Oby to była ostatnia. Godzina 20, bodajże druga, albo coś koło tego. Zostało kilkanaście kilometrów do końca. Ale szczerze, już mam dość. Już bym to zakończył. Ale jest tak blisko, że żal by było puścić. Chyba już ostatni odcinek specjalny. Już mamy ponad 250 km. Także mamy tylko dojazdówkę dzisiaj do jeziora i do Łagowa. No jakieś, z tego co mówią, 5 km może zostało. Dojeżdżamy już do Łagowa. Po prawej stronie ta skarpa, to już na dole jest jezioro. Jedziemy cały czas brzegiem teraz jeziora. Że tak powiem, ostatnie metry na ostatnich nogach. Jest Łagów. Czyli chyba się udało. Powiedz, Domek, udało się?
200 metrów.
Jeszcze 200 metrów. Kurczę.
Albo i 400. I zobacz.
Koniec trasy, widzę koniec trasy na nawigacji.
Uwaga, jadą, jadą.
Jest meta.
O.
Moc jest, nie?
O.
Cześć.
Gratulacje.
Gratulujemy.
Dzięki.
Jest okej.
Nie mam siły tego. No, jednolicie panowie ubrani.
Gratulacje.
Dzięki.
Dodateczki do
Tak, tu prezenciki
O.
bycia ćwiartkowiczem.
od razu po przyjeździe.
Proszę.
Dziękuję.
Informacyjnie trackery do nas, oczywiście.
A tu ultra dziupla jest, można zjeść sobie i się ogrzać.
Dokładnie. Tu można zjeść.
No, ogrzać się.
Udało się. 200, ile mamy na liczniku? 250
258,4.
258 kilometrów wyszło. Jest godzina, o,
Jak jest jakaś godzina?
nie wiem która. <laughs> Muszę patrzeć.
23:52.
23:52, czyli zdążyliśmy przed północą.
No proszę, zdążyliśmy przed północą.
I bardzo dobrze. Idziemy na kolację, idziemy coś zjeść. Potem do samochodu, wypić piwo i spokojnie, cichutko sobie umrzeć.
Ale boję się usiąść, jak usiądę, to kurde po prostu.
Jesteśmy na mecie.
No.
Udało się. Jest za 5 dwunasta gdzieś tam.
A nawet za 4.
A nawet za 4. Wyjechaliśmy za 5 ósma rano.
Nie, no to...
Czyli jechaliśmy godzin dokładnie tyle, ile jechaliśmy. No, <laughs> mniej więcej. Ale udało się. Idziemy coś zjeść i idziemy do samochodu. Jakieś piwko wypić, browarka zimnego. Tak tutaj spaliśmy. Znaczy ja spałem. Dominik spał gdzieś tam. Pokaż się. I co? Nie było zimno w nocy?
Siemano. Nie, spoko, cieplutko.
U mnie było tak ciepło, że musiałem się normalnie, kurde, rozkopać, wiesz, ze śpiwora wypiąć wszystko tego.
A nie, ja aż tak nie miałem, że tak powiem.
Taka ciepła noc.
Takich potów nie miałem.
Bardzo ciepło.
<laughs>
Ja miałem.
Nie, było elegancko.
Dobra, to co?
Piękne wyposażenie.
Piękne wnętrze. Cwaniaczek.
Wyposażenie. <laughs>
<laughs> Tak, mamy 6 piw, które mieliśmy na wczoraj. Niestety nie byliśmy w stanie ich wypić. Ale nadrobimy kiedy indziej.